8 karabinów maszynowych.
No weź powiedz.
<laughs> Teraz
Muszę wejść w rytm. Dziewczyna piękna, istny cud. Usiadła sobie bez partnera, a ja usiadam obok niej i swoim wzrokiem ją pożeram. I do kieliszka proszę ją, by wobec niej zostać w porządku. Częstuję damę buzią swą i pić zaczynam od początku. Po kieliszku pierwszym jest mi lepiej, a po drugim humor mam. Po 10., piątym wtedy leci. Po 16. towarzystwo znam, rozmowa wnet zaczyna się. A temat wtedy jest nie jeden, bo jeden z gości mówił mi, że 2 plus 2 to mamy 7. A ja nie mogę tego znieść. I awantura już gotowa. Kieliszki lecą już po głowach. Kieliszki lecą. No.
To koniec, tak. Już.
O kurwa mać.
Dobra, już starczy na długo. Już jest koniec. Dajcie.
Jedno. Weź.
Dam ci jedno, byś chciał drugie. Dam ci drugie.